Dzień dobry. Złapałem ją. Już kołdry, wszystko. E? No i co?
No co? Good morning.
I woda leci. Oj, oj, oj. Ameryka. Trzeba jakiś stołeczek jej dokupić. Sina, we need to buy something for you because you're too small. <laughs> Nie, bo jeszcze wrzucić wrzuci, ale wyciągnąć to już tam do dna nie dosięgnie.
Like this.
Yeah. Huh? You wanna take shower?
Yeah.
Yeah? <laughs> Może ją też trzeba wyprać. Ona te kremy używa, wybielające. Już nie używa, ale używała to. Jest. Są i kraty. I życie zza krat też jest. Dobra. Były dzisiaj plany, żeby i pojechać kawałek, bo tam ktoś nam coś powiedział, że warto zobaczyć. No ale z planów nici, bo wczoraj był klient, zjadł schabowego, wypił piwko, zapalił papieroska, pogadaliśmy i dzisiaj ma przyjść na pokój. Ja w sumie teraz zauważyłem, tam nie wchodzę za często, że Sina jeszcze tych palemek tych po nowym roku nie ściągnęła. To akurat jest co jej dzisiaj pokazać, żeby ściągnęła. No i dzisiaj ma przyjść na pokój na noc, może dwie. Kupił sobie motocykl. Nie chciał się wczoraj za bardzo nagrywać, więc zobaczę, no jak przyjedzie, to chociaż motocykl <laughs> nagram. No, dlatego z planów trzeba zrezygnować, bo mówi, że koło 11 zadzwoni. Bo dziś spędzał noc w hotelu jakimś. No ale mówi, że woli tutaj. No to
Pira, camera always you have this, huh?
wszystko nagrywam. Nie, ja widzę, że... Bo ona mówi, że palca wkładam, a ja teraz widziałem, że nie włożyłem. Bo bardzo sobie cenię moje palce. A, tą starą maszynę widzicie tam? Za wiatrakiem? To stoi ta moja stara, co się zepsuła. To sąsiadka, znaczy Sina jej zaproponowała. Bo sąsiadka dziś ma jakąś mamę, czy siostrę, czy wuja, czy kogoś na wiosce i że oni se niby młotkiem i dłutem to naprawią i że będą mieli pralkę. No to i dałem w sumie, no. I tyle, no.
Uczynek dobry. Może czynszu nie podniosą przez jakiś czas. <laughs> No niech mają. No ja to chciałem ją oddać temu, co mi naprawiał w sumie tam za dychę czy dwie jakby dał. <clears throat> No bo w sumie za 3 dychy mi jakąś część wymieniał ostatnio. No, czyli podejrzewam, że część z 2 dychy kosztowała. Jak nie kłamał, a ten. A dychę za robociznę, ale może kłamał i ta część 2 dolary kosztowała. Z tego nie trafię i się nie dowiem. No ale dobra, idzie tam już, niech sąsiadka, właścicielka ma na ten. Dobrze, dłuższy wstęp, teraz pranie. Ja kawkę już wypiłem. Trzeba iść do Dollaramy znowu. Jakieś zapachy kupić do pokoi, bo widziałem, że się pokończyły jakieś coś. We need to go to Dollarama. Buy few things.
What you want?
I don't want nothing, but muszę kupić. Ja nic nie chcę kupić, ale muszę. Tam się poodrywały takie, wiecie, haczyki, co się wiesza ręczniczki i tak dalej. Czy tam ręczniki. No, trzeba dokupić i ten. Dobra, nie przeszkadzam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam. No i co?
Najca. Dzień dobry.
Jakoś wokalnie dzisiaj lepiej z rana.
Bajសាជ្រូក
Bai saj ciuruk, czyli bai saj, czyli gotowany ryż i ciuruk, czyli wieprzowina.
Too much.
Dużo. It's big, eh?
5,000.
Yeah, I know, but they put okay, eh?
Yeah.
Tak, widzę, że tam spokojna porcja. Jeszcze zupki dali.
I love bai សាជ្រូក.
Zupka.
Soup.
Ja mam jeszcze swoją tą żołądkówkę z wczoraj. Żołądkowa gorzka. <laughs>
Better bone.
Better, better. Ona tam, bo znalazła drugie. O, ten wreszcie przyszedł. Ten jakiś naprawdę wiecznie na oriencie. Wszyscy zjedli, to dopiero tam przychodzi. No dobra, no już tam sobie poukładały jakoś te koty. Tak, i znalazła właśnie trochę dalej, ale dają porządnie. I 5000, czyli złoty 25. To dobrze mówię? Nie, no 5000, czyli 5 zł. Przepraszam, co ja pitole.
Dziękuję.
Dolar 25.
Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam. No. I tak ma być. Nie, no chciałem tylko pokazać jeszcze raz. Pokoiki są skromne. No, zakopane. Lata 80. O, syna tam. Kopertę. To kopertę to na potem. Przed opuszczeniem pokoju może ktoś coś włoży. Nie no, żartuję. Dobra, czajnik. Szklanki muszę donieść, bo
Hey.
widok na podwórku u sąsiada. Właśnie tam sąsiad te drzewa ścinał.
Very nice.
Bysior. Australijczyk.
Co mówisz? What?
Very nice.
No, skromnie, ale jest, no. Także zaraz przyjedzie. O. Take the pola from here.
I know.
Bo ja nie wiem, który szczyt, za przeproszeniem. Jak jest nowiutkie, to coś mi mówi, że może wykorzystać szansę. Ja was wyłapię tutaj, jeden po drugim. Nie ma babci srania. Bye bye. O, tutaj prywatny taras. Syna widzę poprzeciągała. Bidulka tutaj, poczekalnia do dentysty. Z mapą. Czekajcie, widzę, to wezmę, żeby... Klient już dzwonił, że się pakuje i ten. No mówię, jest wiatraczek, wieża prywatna. Można sobie popatrzeć. A ja rozwiesiłem pranie tak, bo dzisiaj dużo prania. Mało tego, dużo prania, to ta pralka wielka. Także tam wchodzi tyle, że ten taki wieszak, co mamy, to się nie zmieści. Więc tutaj to za godzinkę będzie suche. Już jest następne pranie włożone, w sensie kołdra wchodzi idealnie. Nie muszę już nosić zapiątala. Gdzieś tam. <clears throat> Ale gorąco jak się idzie po tym trelince czy tam czymś. No dobra, mówię, tutaj porozwieszałem tak. Ile z pół godziny temu. To już jest suche. To takie są poszewki na... No, to już jest suche. To już sam nie wiem, czy suche, czy nie, bo... To też suche. Już. A ręcznik? Ręcznik, no prawie jak papier już. No, także zaraz zwijam. Idzie następne. Jeszcze jedno pranie. I to, co się właśnie teraz kończy, 7 minut. Ja oczywiście to już widzieliście na mopie dzisiaj. Ja to krzesełka na stół i wtedy mopuję, a nie tak, że omijam nogi. Dobra, nie przeszkadzam. Czekam na, jak się mówi, na tego, co, na osobę, która będzie spała na górze. I mam zamiar się przejechać. No niestety będzie znowu południe lub takie wczesne popołudnie. Ale nie pękam. Jadę się przejechać i zobaczymy. Bo i tak muszę kupić to, tamto, siamto, sramto. Dobra, pozdrawiam. Pa.
Oh, very nice. <laughs> Nice.
Oh, very nice.
What very nice.
Motorbike. <laughs> Smoke.
Yeah. The best.
Where you go?
Market. And then Dollarama.
See you soon.
No, first Dollarama, then we go market.
I think go to market.
And the fruit. So musimy pojechać tu, tam, siam i wracać, bo jest gorąco. I jeszcze tu i w ogóle mam już dzisiaj dosyć.
Oh.
Cały dzień sprzątanie na mopie.
Krishna not nice.
Okulary mi się kurzy z tego tutaj.
Krishna not go outside. Look, you see?
<laughs> Okej.
Okay, Krishna not nice, Krishna not go outside.
Okay. This is $7.50, this is $10. Okay. Sprawdzimy ceny. O, a nie. This for the machine?
I think.
Because this is $5. I don't know because it's on Khmer. I think for machine.
No, for the floor.
This for the floor?
Yeah, you know see?
Ah, okay. No dobra, to nie. So this is for the machine, right?
Yeah.
So this is $7.50, okay.
Yeah.
But two, two, two. What do we need for the flies? Can you ask Bong where is the for the flies?
And so,
No i co?
where you go?
Should I buy fish for the...
I want to buy rice too. I don't have rice.
Okay, you choose which one you like.
Where to go?
Fish.
No. Buy not the
This is good. This is only water. This is good. The other one, the other one.
two.
No, one.
Later we don't come back.
Okay. Two. Dobra. Finish the video because the music, eh? Syna poszła kupić ryż w osiedlowym tu sklepiku. Moja strzała jest włączona, bo plan jest taki, żeby nie zapłaciła. Nie, no gdzie to. Żeby dobry kupiła tylko. No dobra, zobaczę, co kupi, nie będę tam przedłużał. Dobra, idzie, to trwało dobre 10 minut, bo pitu pitu, to bołek. Ja mówię, że gorąco, no. No i co?
I'm sorry.
O, bez skorupek tym razem. Why not this today? <laughs>
I Very good.
<laughs> A, musiałem coś powiedzieć. <laughs> Tutaj. Proszę bardzo. Cebula, ja lubię. Już wiatraczek mi zaczął coś pierdzieć.
Look like.
Loklak? No, loklak jakiś. Jest wołowinka. Ze sklepu.
No show you.
Udało mi się przekonać. Także. Okay, so I wait, right? Tutaj ryż się gotuje. Syna mówi, że nie czekać.
This look like for I make it for it.
Okej. Syna mówi, nie czekaj, tylko już kręć. Też gorąco. Olej. O, teraz ćwiczy codziennie. <laughs> No dobra. Syna, do you open or not?
Yeah. Not possible. You have something.
Aha.
It.
No dobra, no dobra, to.
They look like I make it. I don't know how people make.
No dobrze, dobrze. Cokolwiek. No dobra, to chwilkę ten, niech się czosnek zarumieni, czy podpali. Czasami zarumieni. Aha, już dodajemy wszystko. Sos krewetkowy, gęsty.
Little more.
A little bit more. Sos krewetkowy.
Little bit.
Sos chili. Ale taki słodki. This is a little bit sweet.
But put one spoon.
One spoon. Czyli jednego szpuna. Teraz sojowy, nieodzowny. Dwa szpuny. Mieszamy. I teraz wołowina chuda. Taki leciejszy kawałek wziąłem. Maybe the yeah. Okay. Skwierczy.
Syna już limonki kroi.
Yeah.
Czyli trochę soku z limonki. Jeszcze trochę. I jeszcze trochę. So I think we're yes. Ja bym go wyłączył i zostawił ten ryż, ale nie wtrącam się, bo miałem się nie wtrącać.
Pepper.
Pieprz kampot, trochę soli, sól morska.
Salt little bit.
Soli trochę, no bo tam ten sojowy już ma sól.
I think okay for me.
Okay.
Come here.
Here. Maybe you take the another. No, byłem za wolny byłem do tego. You put something on the top too?
Yeah.
Aha. Danie błyskawiczne, bym powiedział. Spróbuję kawałek.
Good or not? Yeah.
Okej. Czuć tą limonkę. Wołowina miękka, bo taki był właśnie. But maybe you put first. Jajo jeszcze do tego idzie.
Top my little bit. Already.
No i tak się prezentuje. Dobra, zabieram to, bo Syna przygotowuje bigos jeszcze. No właśnie, bigos jeszcze, a to bigos dlatego, że już przyjechał gość. Pięknie. Przyjechał gość. Dobra, to ja to muszę jakoś wziąć. Okej.
Okay.
No, także bigos gotowy. Smacznego. A to mi pierdzi, pierdziel jeden. No ale dobra. Idę, bo chciałem wam jeszcze pokazać, co wczoraj wspomniałem. Nie mogę tu stać, bo gorąco. Ojej. Maszyna, lusterka ma jak moje w łazience. A to jest 400 podobno. A taki duży. No ale reflektory, szperacze, nie szperacze, teleskopy. Jak tu stanąć, żeby się nie oparzyć? Nie da się. No. Także dopiero co kolega podjechał. Kask. Shadow. No. O. Sam siebie nagram. Dobra, pozdrawiam. Żeby wpadło tutaj. Pani łowi mango. Mango. Proszę, ja to na taką specjalną. O, że ciach. I już złowione. I już jest. Do chrapania. Tam, tam, tam. Tam. A, właśnie. A, ale tam pani miała 3 naraz. Chyba. Zaraz zobaczę, 3, tak, proszę. Zielone, czyli witaminy C dużo, niesłodkie, dietetyczne. Ja bym jeszcze poczekał, ale to widocznie takie lubią. No bo to takie pipeczki małe to... No ale tak ma być widocznie. To tyka, dobra. Raz, dwa, trzy. Z 5 metrów. Dobrze mówię? Raz, dwa, trzy, cztery. Z 5 metrów. No dobra, niech tam pani łowi, no. O, gdzieś tam dojrzała jeszcze coś. A nie, odstawia tylko. Dobra. No dobrze. Ja będę kończył już ten odcinek dzisiejszy. Mówię, miało być coś innego, ale przez to, że kolega sam się opóźnił, opóźnił, trochę musiałem czekać, bo to tak nie wiadomo było na którą, jak przyjedzie, ale wreszcie przyjechał. Dzięki temu mogliśmy zrobić z Siną różne rzeczy w domu. No, bo to też trzeba zrobić. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jutro nowy dzień, nowy odcinek, nowe coś. Do zobaczenia i dla mnie, i dla Was. Także jeszcze raz pozdrawiam, dziękuję wszystkim i do usłyszenia do jutra. Pa!